Witajcie widzowie YouTube'a w moim nowym filmie na kanale Z J P T V. Słuchajcie, wiosna się zbliża wielkimi krokami. Już jest ciepło, jak widać słoneczko świeci. Mimo zimy są temperatury, temperatury na plusie. A tutaj chciałem wam taką ciekawostkę powiedzieć, jak zrobić wędkę własnej roboty, jeżeli się nie ma wędki. Mianowicie musicie poszukać długi kij. Ja tutaj znalazłem kij taki dosyć długi, zobaczcie, tam, taki, tam aż idzie tam. Tam się kończy. Taki, taką wędkę będę miał i <laughs> będę mógł sobie łowić ryby na tym oto jeziorkiem. Tam jest takie jeziorko i tam będę. I po prostu nie będę musiał daleko rzucać, bo sama wędka już jest bardzo długa. Nie, ona się tam kończy, tam. Dlatego nie będę musiał dużej żyłki, długiej żyłki używać. Bez kołowrotka, wędka piękna, także będę łowił ryby. I taki poradnik, jak zrobić wędkę własnej roboty. Tutaj to jest rzadkość, taki kij długi. To jest bardzo wysoko, to jest... Kamera tego nie oddaje, jaka to jest długość. Niestety, ale zapewniam was, że ona ma około ośmiu może metrów, osiem metrów. I taką ośmiometrową wędkę właśnie sobie zorganizuję i będę wykonywał połów ryb metodą piracką, bez karty, bo nie mam karty, ale tam, tam po tamtej stronie jeziora, żeby z tej strony, bo tam tu będą chodzić kontrole, to z tamtej strony będę sobie łapał ryby i grilla. Grilla sobie odpalę, żeby uprzyjemnić sobie po prostu pobyt na rybach. Wezmę sobie kobietę moją, żeby tam za wędkę łapała, a wędka jest długa, także będzie łapała moja kobieta za wędkę, a wędka jest bardzo długa, jak widzicie, trochę zakrzywiona, ale podobno krzywa bardziej, krzywy bardziej rajcuje, także kobietę wezmę też i będzie łapać ryby na tą moją wędkę właśnie. Także taką ciekawostkę chciałem wam nagrać. To jest pełno różnych badyli, ale tutaj ta wędka jest najbardziej, że tak powiem, pokaźna i skuteczna prawdopodobnie będzie. Także kończę ten filmik. Ja sobie tutaj rekreacyjnie szukam kijów, kij na wędkę. Już znalazłem. Wystarczy przyjdę tutaj z piłką, podetnę i wędka spadnie. Kawałek żyłki, kawałek taki o i starczy. I spławik na końcu. I wszystko.
Także zapraszam Was do subskrypcji mojego kanału. Zachęcam Was do wędkowania i polecam moje inne filmiki na kanale. Pozdrawiam Was serdecznie, cześć!